Otwarcie wystawy Nikifor, Mistrz polskiej sztuki naiwnej odbyło się wczoraj w Kowieńskiej Galerii Obrazów Narodowego Muzeum imienia Sztuki Cziurlionisa. Witalis Masienas.
Na ekspozycji jest ponad sto prac Nikifora z kolekcji Państwowego Muzeum Etnograficznego w Warszawie. Dorobek cieszącego się dużą popularnością w Polsce malarza na Litwie tak obszernie prezentowany jest po raz pierwszy.
Jeden z najbardziej czytelnych i rozpoznawalnych prymitywistów, którego dzieła, niewielkie obrazy, były pokazywane w Brukseli, w Paryżu, w Wiedniu, ale jeszcze nie na Litwie, a na pewno nie w takim wymiarze.
W malarstwie Nikifora obecne są motywy gór, podróży, architektura, motywy religijne. Jego twórczość wysoko cenili znani malarze i artyści polscy.
Jest to sztuka autentyczna, płynąca ze szczerego serca, tworzona przez osobę bez żadnego wykształcenia plastycznego, nawet z pewnymi ułomnościami, o czym wszyscy wiemy, ale przy tym niezwykle dojrzała, jeśli chodzi o koloryt, też o przedstawienie pejzażu.
To, co przykuwa uwagę, to jego obrazy związane z architekturą, to są obrazy, które, których tematem w zasadzie są same budynki. Tam nie ma ludzi. Jego interesował właśnie fasada budynku, ta twarz budynku.
Wystawa w Kownie to wynik współpracy Instytutu Adama Mickiewicza, Państwowego Muzeum Etnograficznego w Warszawie oraz Narodowego Muzeum Sztuki imienia Cziurlionisa. Partnerem projektu jest Instytut Polski w Wilnie.
Apie jį kuriami filmai.
Na temat Nikifora powstają filmy, pisane są książki, podąża za nim wielu artystów. Bardzo się cieszymy, że zorganizowaliśmy wystawę w Kownie i że dla widza litewskiego to będzie niespodzianka.
Wystawa Nikifor. Mistrz polskiej sztuki naiwnej będzie czynna do jedenastego czerwca. Witalis Masenas, Infowilno.